Dobra. Cześć wszystkim, z tej strony ReDoX, witam was w kolejnym odcinku z gry Dead by Daylight wraz z Wiktorem.
Cześć.
No dobra, jak widzicie, zmieniłem imidż trochę na pysku. Maska zdjęta.
Ujawnił twarz.
Tak, pokazałem swoją twarz. Dawaj, ready, jeżeli jesteś ready. A, czekaj.
A, właśnie.
Kurwa, czekaj. No dobra, chciałem coś dać jednak od siebie. I znowu na Żyda. <laughs> Dobra, mamy podpowiedź mordercy. Ty coś dałeś? Znaczy, czy też poszliśmy? Też nie.
Tarcika dałem.
Znaczy co daje?
Y, sto sześć więcej expa chyba, coś takiego.
Wale.
Nie wiem, ale daje dobre ulepszenie dosyć.
Mm, szukaj, ruszaj się wtedy szybciej i nie ma zasięgu terroru, ale mo nie może tylko widmo. Jakieś widmo, jakieś co niewidoczne coś, o?
O Jezus, to nienawidzę.
O. Maja Michaela Myersa, lubię, fajną muzykę ma. <laughs> No dobra. Z kim ja tu będę? Czy będę tym razem sam? Pamiętacie?
O, jestem obok generatora.
No.
O, cześć.
O, cześć. Pamiętacie challenge poprzedniego odcinka? Nie zginąć jako pierwszy. <laughs>
Na razie się udaje.
Tak, tak. Chociaż był już w poprzednim, już druga runda było.
Jezus Maria, jest tu.
Kurwa, już? No nie. <laughs> Czemu to ja? O nie, i hak jest, o Boże.
Nienawidzę tego gościa, nie?
No to pięknie, dobra. Chyba po challenge'u już. A to ten frajer, nie wiedziałem, że on tak się nazywa. No, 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 dobra. Wiszę już pierwszy na haku.
No już. Lis na haku.
No nie, jeszcze chyba kampi jeszcze.
A widzisz jego cienie tak jakby?
Czekaj, patrzę. Jo, kurde, łazi tu, no co za łajza, no.
Wiesz co ci ReDoX, nie wróżę ci dobrze tej gry. Ale nie mówię, że może się nie udać. Jeszcze cię uratujemy. Jeszcze może.
Jak przyjdą dwie osoby, to jest szansa. Może poleci. Dobra.
Jest cały czas tam?
No nie, no to stoi przy mnie normalnie. No idź, selfie se robi.
O Jezu, jest obok mnie.
Właśnie pobiegł do ciebie, pobiegł właśnie.
Pojawia się.
Tylko pytanie, czy wrócił?
O nie, tworzy się, diabelstwo się tworzy już.
Eee, ale frajer za mną.
Drugie, drugie, drugie stadium już, no to już będzie po challenge'u. No chodź. No nie, no tak nie było tematu. No, żeś kurde przylazł. Nie mogłeś w sekundę prędzej przyjść, baranie? Na razie. O, on za to dostał strzał. No i dobrze. Kurwa.
Gdzie?
No nie! O nie, tu hak jest, no to już jest po mnie zgon.
Jeszcze nie mów nie.
No jak nie, jak tak. No.
Oj. No i po challenge'u.
Challenge się skończył szybciej niż się spodziewałem. <laughs> Szybciej. Aha, no. Cztery minuty. No dobra. No przez tego, tego ciula, widzi, ten...
Jezus.
Nie dość, że się skradał za ścianą, to on centralnie...
Jeszcze mnie goni, nie?
Ta, no już cię widzę właśnie. O, już widzę, jak cię goni.
No idź ty piździec. Ty szmato mała.
No? Zgubić? Ja tu nie idzie obracać kamerą? Nie.
Po co mam się obracać, jak i tak wiem, że on za mną idzie.
No nie, w sensie, w sensie mi chodzi, czy ja mogę obracać jak spektator.
No to nie, nie możesz.
No nie mogę niestety. Przez tego Wix, Wixoi, bo by, gdybym mnie ściągnął, to miałbym jeszcze życie chociaż. Tak się stworzyło diabelstwo i...
Ajajajajaj. Stoi tu za drzewem frajer.
Nie, no kampera mi się teraz kampi. Chłop od kampienia mi się teraz.
Trzeba go zgłosić po rundzie.
I co, stoi tam koło ciebie?
Nie wiem.
Bo tak widzę, że nie widzę dużo.
Nie, a jest, stoi.
Widzę taką piękną pozycję twoją, jak Linda Janic. A ktoś do ciebie idzie chociaż, czy nikt nie idzie?
Właśnie nie.
No, nie chcę próbować sobie sam ściągnąć, ściągnąć się.
No, tamten leży, ten oczywiście.
O, idzie mnie uratować. Ja już nikogo nie będę ratował. <laughs> Nie, nie, idziesz?
A skąd ten skill, skill testa masz?
Co?
Kółeczko masz.
No bo już mam drugą fazę.
A ja nie miałem tego kółeczka.
Idzie tu, dobra. Niech ciebie goni, no.
Ja źle robię, że klikam spację i klikam cały czas? Osoba. Klikamy głupi. Na haku się nie klikam spacji cały czas.
No i niestety tego nie wygram.
Jeszcze zdziwię się, jak ten, jak ten, jak ten Vivix wygra to.
No to może wygrać, na spokojnie.
To obserwujemy dalej, czy olewamy i wychodzimy?
Olewamy.
Nie obserwujemy, to dobra.
Dobrze, ale chociaż zgłoszę gościa za to, że kampi.
Jak to się zgłasza? Kamperów?
Jak masz tutaj te, te takie te... Jak zginiesz i to masz, że ile tu punktów zebrałeś, nie?
No, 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 no.
To idziesz tam na ostatni kwadracik.
No.
Tam masz ten paseczek jego, ile to ma punktów i tam masz łapkę w górę i w dół, klikasz w to i dajesz niesportowe zachowanie i piszesz, że tam kampi. Wiesza na hak.
Jak się pisze kamp?
I kam. Ja po prostu piszę K, A, M, P, I.
No i dobra. Kontynuuj.
Kontynuuj.
No niestety. Porażka, czyli już, już niestety challenge się nie udał na dzisiaj. A, wszystko przez to, że maskę ściągnąłem. O nie, pysk, na pysk sa maska. No.
<laughs>
No, za bardzo mnie rozpo jestem rozpoznawalny na dzielnicy.
Dobra, to ja zrobię tak. Myk Thomas. Krwista sieć. Prestiż. Pyk, okej.
Czekaj, misję jakąś zrobiłem chyba. Bierz wyzwanie. A, dam gotowy już dlatego. No.
Okay. Aha, i teraz on.
Czemu tam cysterna lata w powietrzu?
Nie wiem, no widzisz, tak wyszło.
Kamienie w powietrzu? Ciekawe, czy, ciekawe, czy ktoś tam wy, czy wygrał tam, tam ktoś.
Ja pierdzielę, to postaci jest nawet. Tu? Myślałem, że ten jest. <laughs> Z G T A myślałem, że jest. Jak się nazywa nawet. Ja naprawdę tylko Meg gram, czemu ja nią tylko grałem? No dobra.
No, zmieniam sobie.
Czekaj, gdzie tu się daje itemsy? Dar tu jest dar, dar bogów. Czekaj, co to nie
Ocalali. Nie ten, ten.
Nie na pusto. Z pustymi rękami nie przyszedłem tym razem.
O!
Z kwiatami przyszedłem.
Myślałem, że będzie Memento Mori.
<laughs> Z kwiatami przyszedłem. Co to jest? On you. Co to jest? Co to jest On Rio? Miałeś okazję z tym walczyć?
Co?
Sundown.
Walka z Onryo.
Sundown może teleportować się jego.
A do telewizorów, kurde, która to była ta postać? Nie pamiętam.
To jest ta z tego? Z ringu? Telewizory? No dobra, czy ja jestem z, z, czy będę z kimś? Czy tym razem z tymi bodź...
Ja jestem z kimś, ktoś jest w domku.
No to ja jestem sam. No to pięknie. I jest hak.
Ja jestem z jakimś tym. No ale to hak, to, to, to tam ciul.
No to ja wiem, że hak jest tylko hak, tylko zaraz w moim życiu będę miał morderca, mordulca na plecach i będę miał haka w żebrach.
W dupie jest, bo ta mapa jest strasznie jasna, nie?
No, no hejka, hejka.
O, cześć, Herod.
No i oczywiście hak jest oczywiście, no to pięknie.
O. Generator jest.
No to pięknie, bo już, już mordulec przyszedł, no ja mówiłem.
No jak. To jest ta widmo, boż.
O, no tak, no to to jest ta z tego, z ringu typiara.
Gdzie ona jest? Kuźwa.
Nie, to muszę chyba na telewizory trzeba uważać.
Te... Trzeba, na... Trzeba telewizor... telewizory wyłączać.
Ale mówiłem? Mówiłem, że zaraz będę ja tru trupem? Tym razem nie. O, od, odpalę ciągnik i ucieknę. Jak to widzę? O kurwa mać. Dobra, spadam. Wyszła, wyszła z telewizora, tam wyszła z telewizora, uciekaj stamtąd.
Ja wyjąłem mi kasetę. <laughs>
O, jest za mną.
V H S-a jej wyjąłem.
<laughs> Fajnie. Ja też.
Tylko ci to padło niestety. To instrukcja obsługi wisi? A nie, to kaseta wisi. A.
A ja, ja lewituję, co się dzieje?
Hmm. Powiem tak, a jak się wyciągnie kasetę, to już ten lider bezużyteczny.
Do piwnicy mnie niesie, dobra, zdążę czy nie zdążę? Nie.
O, typiara widzę, tam przychodzi.
Byłoby miło, jakbyście mnie ściągnęli. <laughs>
Ten silnik jest dziwny. Ja, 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 ja kolekcjonuję V H S, ja kolekcjonuję. Już mam dwa. Już dwa odcinki mam z nią. Trzy. Chyba mnie nie lubi coś. Coś mi się obraz, obraz mi się rozmazuje.
O.
To jest przyczyną.
Co za szmata.
Dobra, to wiem, że mnie, mi dupę nie...
Nie lubię cię.
Jest gema. Próbuję naprawić. Dobra, tam, tam. Dobra, nie było tematu. Co ty... Czemu włóż taśmę? Co to kurwa miało być? Miało? Wyjmij taśmę, nie włóż. Czemu ja tak dziwnie świecę, tak dziwnie?
Nie wiem. Jesteś naświetlony tym.
Za dużo kasy tym pałki.
To.
Jestem rozmazany jak, jak stara taśma V H S. Kurwa, co to?
Co to był za kombo skill checków?
Tak jest tak czasami. No cholera jasna, dlaczego? Wypieprzej ode mnie. <laughs> Pomocy, weź ją na siebie.
Ona mnie nie lubi, jej kasety kradnę.
Bierz ją, bierz ją. Jest, dobra. Uff. Ale i tak goni mnie, ale to głupie jest. Głupie babsko z ciebie. Ci powiem.
O, to.
No weź, weź ją, proszę. Wie, że jestem już umierający. O, poszła sobie. Uciekłem. Szybko, daleko. Jest jakiś telewizor? Jest. Wyjmuj kasetę.
Ja mogę włożyć kasetę.
No tam się wkłada tą kasetę, wiesz?
No, i co to daje?
Nie wiem, ale wiem, że się wkłada.
Ja ją trzymam przy nosie, dlatego jestem rozmazany. Na czerwono mnie chyba nie lubi przez to. Dobra, pójdę ją włożyć, jestem ciekaw, co się stanie.
Ulecz mnie. Co to jest? Za tobą.
Nie wiem. Gdzie?
Lecz mnie, no tu!
Tu jesteś, to czekaj, to stój.
Ale jesteś naświetlony, ja pierdykam.
No, to chyba źle, co?
Nie wiem właśnie. Może zmieni się zaraz telewizor chodzący.
Dobra, idę włożyć tę kasetę tam, jestem ciekaw, co się stanie, bo mi świeci na cały czas na biało ten telewizor.
Dobra, gościu pierwszy raz dopiero. Ja go nie ratuję, bo już dwa razy leżałem, to niebezpiecznie. O, tu telewizor ominąłeś.
Ale tam mi, tam mi świecił na biało świecił. O, mój generator. To się go skończy. Ojej, rozpieprzyła mi co, rozpieprzył mi się. Brawo ja.
Ja pier... E. Czy już jej uciekłem? Co jest? O, też jest naświetlony, jeszcze bardziej niż ty.
Hm.
Stresuję. No napraw się ten generatorku taki hany już. No. Serio? Drugi za ścianą jest? Dobra, nie było tematu, szybko spierniczam stąd. Masz gdzieś jakiś genę?
Mam, ale ja tu robię te kasety, bo expa chociaż mam.
Aha. No, uciec się przydało się uciec, co?
No, można.
O. No, to kurwa. <laughs> Pięknie. W ogóle przyszedł, to ty przyszedłeś do mnie tutaj?
To.
Było w panice, że się przestraszył ciebie. No kurwa jego mać, no.
Słyszałem jakiś niefajny.
O, cześć, typiarzu.
Chciałem powiedzieć, że nie słysz-, słyszałem jakiś niefajny dźwięk, po czym ją zobaczyłem po chwili.
Fajny dźwięk, to dostałem S M S a dostałem. Jak to klapę już widać, czy nie widać klapy? Jak ona się pojawia, ewentualnie?
Klapa to jest jak tylko jeden gościu zostaje na grze.
Ale ją w ogóle widać? W sensie mi chodzi?
Zależy, bo jest też taki perk, że ją widzisz z paru metrów, tam trzydziestu dwóch chyba, a ta, jak go nie masz, no to musisz jej słuchać, nie? Albo ją zobaczysz, albo...
Ale czy widać ją zamkniętą po pierwsze?
Nie, zamkniętej jej nie widać.
Aha. Ja, nie, ja się dziwię, że jeszcze żyję. Że jeszcze nie dostałem ani strzału od...
Ja się mam bardzo dobrze. Dobra, ja zrobię już ten generator tu jeden. Bo ja go szybko będę robił. Ten test. Już mam pięćdziesiąt procent generatora.
Gdzie jest brama? Tu jest, dobra.
Elo.
Cześć.
Boże, się otwieraj, cholera.
Otwórz ją na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Po co?
No tak, no bo jeszcze mamy dużo czasu. Znaczy możemy sobie poekspić jeszcze, wiesz? O tym na przykład taki telewizor jeszcze można go zrobić.
O, albo nie, pierdolę. Nie oddam, nie oddam mojej bramy. <laughs> Moje punkty.
Ale to i tak nie było punktów byś nie dostał za to za bardzo.
Ja dwadzieścia jeden punktów, pierdzielę. <laughs> Jest typ, jakiś typiarz podbiegł. Nie, powiem, o nie dam ci moje drzwi.
To ja.
No to ty tam, a tu jakiś mi ten, rozwalę mojego tego, totemka, który zacząłem rozwalać i zważyłem ci to.
O, pojawiła się. Idzie w stronę bramy.
Dobra. <laughs> Miałem farta, bo zablokowałem. Ja wyszedłem w ścianę, wszedłem, ona ominęła mnie, poszło kogoś innego zaatakować.
Dobra, ucieknę. Uff. Ale punktów żem narobił trochę.
Mm. Wybiłem czwarty poziom. Nie wierzę.
siedemnaście tysięcy. No ty czternaście tysięcy, tylko prawie piętnaście prawie. Kurczę.
O. O.
Mało punktów.
No, no, punktów. Grunt, że przeżyłem. No, pierwsza runda nie była taka piękna.
No.
Ale mogę powiedzieć ludziska, tym akcentem mam zakończyć kolejny odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się w następnym. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.
Cześć.